Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w wideopodcaście z cyklu Rozmowy Pulsu Medycyny. Nazywam się Anna Rogala, jestem dziennikarką Pulsu Medycyny. Tematem naszego dzisiejszego spotkania będzie przewlekła niewydolność żylna. Moim i Państwa gościem jest pan profesor Łukasz Paluch, flebolog. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani.
Będziemy rozmawiać z okazji Dnia Walki z przewlekłą niewydolnością żylną, który obchodzony jest 30 czerwca. Jest to dzień poświęcony podnoszeniu świadomości na temat tej choroby, ale także profilaktyki i leczenia. Jednym z naszych tematów będzie oczywiście, jak zapobiegać przewlekłej niewydolności żylnej, ale także co zrobić, żeby utrzymać żyły w dobrym stanie.
Rozmowy Pulsu Medycyny to cykl wideopodcastów, w których pytamy ekspertów o najważniejsze wydarzenia w medycynie i systemie ochrony zdrowia, omawiamy wybrane problemy, zgłębiamy najciekawsze tematy.
Zacznijmy, panie profesorze, od wyjaśnienia, czym jest przewlekła niewydolność żylna.
Przewlekła niewydolność żylna jest to problem dość złożony, ponieważ nie jest ona tym, czym nam się wydaje, bo wiele osób, czy to pacjentów, czy lekarzy, kojarzy niewydolność żylną z wystającymi żylakami, pajączkami. Oczywiście jest to jeden ze stadiów niewydolności żylnej, natomiast jest to stadium końcowe. Niewydolność żylna jest to stan, w którym w wyniku działania pewnej predyspozycji, pewnej patologii dochodzi do wzrostu ciśnienia żylnego, czyli krew ze zwiększoną siłą napiera na ściany naczyń żylnych, dochodzi do stanu zapalnego wewnątrz ścian naczyń żylnych, uszkodzenia warstwy wewnętrznej, tak zwanego glikokaliksu. Następnie rozpoczyna się proces zapalny w ścianach naczyń, który w konsekwencji doprowadza do uszkodzenia zastawek żylnych i powstania poszerzeń naczyń żylnych, czyli żylaków. W naszych żyłach krew płynie wbrew sile grawitacji, ponieważ płynie najczęściej z dołu do góry i co jakiś czas musi zatrzymywać się na zastawkach żylnych. W wyniku tego stanu zapalnego, który powiedziałem wcześniej, dochodzi do uszkodzenia się zastawek, krew zaczyna spadać i widzimy to wtedy dopiero w badaniu USG, czyli wtedy możemy jako lekarze określić, że w żyłach jest refluks, czyli żyły są niewydolne. Natomiast niewydolność żylna rozpoczyna się od uszkodzenia warstwy wewnętrznej naczynia i stanu zapalnego, a konsekwencją jej w przyszłości są dopiero żylaki.
Przewlekła niewydolność żylna kojarzy nam się głównie z nogami. Czy to prawda, czy to tylko schorzenie nóg?
Jest to bardzo ważny temat. Uważam, że jeden z najważniejszych, aby świadomość właśnie tego tematu, tego pytania rosła, ponieważ niewydolność żylna to nie nogi, to nie tylko nogi. Oczywiście nogi są częścią naszego ciała, która bardzo często pokazuje objawy niewydolności żylnej i bardzo często jest przez nas kojarzona, ponieważ kojarzymy, czym jest zespół niespokojnych nóg, obrzęki nóg. Bardzo często kojarzymy z naszej rodziny czy otoczenia osoby, które mają żylaki, zmiany troficzne, owrzodzenia na nogach. Natomiast z drugiej strony niewydolność żylna To również lub przede wszystkim niewydolność w obrębie żył miednicy mniejszej i jamy brzusznej. To zespół przekrwienia miednicy mniejszej, bardzo częsty w populacji ogólnej, bardzo częsty wśród kobiet, ale również występujący wśród mężczyzn. Ponieważ, tak jak powiedziałem wcześniej, niewydolność żylna jest to stan, który polega na uszkodzeniu warstw wewnętrznej naczynia i cofaniu się krwi. Natomiast również może obejmować nie tylko żyły kończyn dolnych, ale również miednicy mniejszej i jamy brzusznej. I tak jak w kończynach dolnych objawia się on właśnie zespołem niespokojnych nóg, obrzękami, tak w miednicy mniejszej objawia się bólem po stosunku seksualnym, ociężałością w dolnych partiach, czy żylakami na przykład, żylakami miejsc intymnych.
A jakie są przyczyny, czynniki ryzyka?
Czynnikiem ryzyka jest przede wszystkim predyspozycja do wystąpienia tej niewydolności. To jest główna predyspozycja genetyczna. Mamy określone pewne geny, które mogą wpływać na zwiększenie progresji niewydolności żylnej, natomiast z jednej strony rodzimy się z pewną predyspozycją do niewydolności żylnej, natomiast z drugiej strony coś, co robimy w życiu, nasz styl życia lub coś, na co nie mamy wpływu, czyli choroby, zaburzenia hormonalne, na to wpływają. Oczywiście czynnikiem zwiększającym ryzyko wystąpienia niewydolności żylnej jest zwiększona masa ciała, jest unieruchomienie, czy to w wyniku pracy, czy to w wyniku na przykład wypadku. Są również zaburzenia hormonalne. Natomiast mamy również czynniki predysponujące jako patologię, na przykład zaburzenia budowy tkanki łącznej, czy choroby współistniejące, jak endometrioza, która bardzo często współwystępuje z niewydolnością żylną, czy inne patologie zapalne, które predysponują do progresji niewydolności żylnej.
Mhm. A czy na przykład ciąża również może przyczynić się do tego schorzenia?
Oczywiście ciąża jest jednym z czynników, która w sposób najbardziej istotny wpływa na progresję niewydolności żylnej. Ciąża jest stanem, w którym w ciele kobiety dochodzi do wzrostu wielkości macicy, która w sposób oczywisty uciska na naczynia zlokalizowane w okolicy, czyli przede wszystkim na żyły biodrowe, powoduje zastój krwi. Z drugiej strony kobieta w trakcie ciąży doświadcza dość dużych wahań czy zaburzeń hormonalnych, które wpływają, czy to w wyniku zmniejszenia napięcia ściany naczyń żylnych, ich relaksacji, czy zwiększenia ryzyka choroby zakrzepowo-zatorowej. W związku z tym ciąża co najmniej dwukierunkowo wpływa na ryzyko progresji niewydolności żylnej. Po trzecie, w trakcie ciąży dochodzi do unieruchomienia pacjentki. Pacjentka, zwłaszcza w okresie ciąży zaawansowanej, mniej się rusza, dochodzi do spadku aktywności działania pompy mięśniowej, która odgrywa kluczową rolę w pompowaniu krwi do naszego serca, a jej tak jakby upośledzenie wpływa na zastój krwi i właśnie progresję niewydolności żylnej.
Proszę przybliżyć skalę tego problemu w Polsce. Czy bardziej narażone są kobiety, czy mężczyźni?
Nie tylko w Polsce, ale tak naprawdę na świecie, w krajach zwłaszcza europejskich czy w Stanach Zjednoczonych, występowalność niewydolności żylnej jest stosunkowo podobna. Dotyka około 40 do 50% kobiet i około 20 do 30% mężczyzn. Natomiast wydaje się, że te szacunki są niedoszacowane, ponieważ od niedawna dopiero mówi się o niewydolności właśnie żył miednicy mniejszej, czy to u kobiet, czy to u mężczyzn. Od niedawna się to diagnozuje i diagnozuje to bardzo mało osób, więc w tej klasyfikacji niewydolność żylna tego obszaru, która wydaje się bardzo, bardzo istotna, jest często niedoszacowana, więc prawdopodobnie dotyka niewydolność żylna około 50% populacji.
To jednak sporo.
Jest to ogromny, jest to problem społeczny, który dotyka tak naprawdę połowy, co najmniej połowy osób słuchających ten podcast.
W takim razie na jakie objawy należy zwrócić uwagę? Co może świadczyć, że rozwija się przewlekła niewydolność żylna?
Jeżeli posiadamy wiedzę medyczną, to powinniśmy starać się zrozumieć ten problem, o którym mówiłem, czyli stan zapalny, ponieważ przyczyną niewydolności żylnej jest to, co mówiłem, jest stan zapalny w ścianach naczyń żylnych i uszkodzenie zastawek. Natomiast przyczyną bólu jest stan zapalny wokół naczyń, a rodzaj bólu zależy od lokalizacji. W związku z tym niewydolność żylna jako taka nie ma swojej twarzy, nie ma jednego typowego objawu, ponieważ objaw zależy od lokalizacji niewydolnego naczynia żylnego i całkowicie inaczej będzie wyglądał, jeżeli dotyczy kostki przyśrodkowej, inaczej będzie wyglądał, jeżeli niewydolność w obrębie łydki, uda, inaczej, jeżeli jest w obrębie łechtaczki, pochwy, jajników czy okolicy nerki. Więc jeżeli mamy wiedzę odnośnie anatomii, to powinniśmy starać się zrozumieć, gdzie ta lokalizacja niewydolnego naczynia jest i wyobrazić sobie, jaki objaw może ona obejmować. Natomiast oczywiście, żeby łatwiej było Państwu zrozumieć, to najbardziej typowymi objawami niewydolności żylnej jest to, jeżeli mówimy o kończynach dolnych, jest to zespół niespokojnych nóg, obrzęki nóg, tkliwość nóg, swędzenie nóg. Jeżeli mówimy o miednicy mniejszej dolnej partii, to jest właśnie ból po stosunku seksualnym, obrzęk pochwy, zmniejszenie satysfakcji seksualnej. Mogą to być nawrotowe hemoroidy. Natomiast jeżeli ten problem jest jeszcze wyżej, w obrębie na przykład nerek, to mamy ból po jedzeniu, białkomocz, krwinkomocz, jeżeli dochodzi do zalegania krwi w obrębie lewej nerki. W związku z tym ból zależy od lokalizacji niewydolnego naczynia i może przybierać bardzo, bardzo różną formę.
Czyli rozumiem, że pacjent z jakimiś objawami najpierw trafia do lekarza POZ i na co lekarz rodzinny powinien też zwrócić uwagę? Właśnie na te objawy, o których pan mówi, czy coś jeszcze?
Lekarz POZ jest tak naprawdę jednym z najważniejszych lekarzy, którzy powinni wyłapywać pacjenta z niewydolnością żylną. Ja by dążył do tego, aby lekarz POZ miał również możliwość wykonania chociaż screeningowego badania USG. Natomiast oczywiście wiemy, że ta możliwość jest znacznie utrudniona. Dlatego lekarz POZ powinien po pierwsze starać się na wstępie zróżnicować, czy pacjent cierpi na problemy tętnicze czy żylne. Do problemów żylnych przede wszystkim należy i do objawów właśnie ucieplenie nogi, zwiększenie jej objętości. Lekarz POZ powinien obejrzeć nogę, sprawdzić, czy pacjent nie posiada charakterystycznych zmian naczyniowych, czyli przede wszystkim zmian w okolicy kostki przyśrodkowej, która się nazywa koroną plebektatyką, okolicy kolana, czy oczywiście pacjent nie posiada dużych poszerzonych naczyń żylnych, czy nie ma tam przebarwień skórnych, które mogą świadczyć o przewlekłym stanie zapalnym. Ale również lekarz POZ powinien wejść wyżej w te obszary, o których mówiliśmy, czyli miednicę mniejszą i zapytać się pacjenta, pacjentki, czy nie ma przewlekłych bólów miednicy, czy przypadkiem te bóle miednicy nie są związane z miesiączką, właśnie stosunkiem seksualnym, czy nie są związane z pozycją stojącą, czy nie występują bardziej po ciężkim dniu pracy. Jeżeli tak, to lekarz powinien skierować pacjenta właśnie na badanie USG Doppler. Natomiast bardzo ważne jest, aby pełne badanie USG było wykonane w sposób kompleksowy, powinno obejmować żyły kończyn dolnych, miednicy mniejszej i jamy brzusznej. Natomiast lekarz POZ powinien o tym rozmawiać i powinien o to pytać pacjentów dość często, ponieważ tak jak mówiliśmy wcześniej, jest to problem populacyjny. Natomiast tym, co już jest stanem Ponadto, czyli stanem bardzo groźnym, to są cechy zakrzepicy żylnej, która koreluje z niewydolnością żylną. I cechami zakrzepicy, jeżeli znowu mówimy o kończynach dolnych, to jest znaczne zwiększenie objętości jednej kończyny, jej zaczerwienienie, obrzęk, tkliwość bardzo duża, dotykająca zwłaszcza izolowanie jednej kończyny. Natomiast musimy pamiętać, co podkreślam jeszcze raz, że zakrzepica może również dotykać miednicy mniejszej. I tu jest nagły ból w okolicy miednicy mniejszej, obrzęk warg sromowych, nagłe nasilenie się dolegliwości i lekarze POZ na to również powinni zwracać uwagę, ponieważ ja ze swojej praktyki bardzo często widzę oczywiście zakrzepicę w obrębie kończyn dolnych, które się wikłają zatorowością płucną, natomiast również widzę zakrzepice, które obejmują żyły miednicy mniejszej i również powodują tego typu powikłania, które są już stanem zagrożenia życia.
Wspominał Pan o badaniach, które powinny być wykonane. Jakie jeszcze badania wskazują właśnie na tą przewlekłą niewydolność żylną? Co jeszcze trzeba wykonać?
Tutaj chciałbym podkreślić jedną bardzo ważną rzecz, ponieważ wydaje mi się, że w Polsce, zwłaszcza po pandemii SARS-CoV-2, bardzo nadużywa się badania D-dimerów. Badania D-dimerów są badaniami, które oczywiście w pewnych sytuacjach mogą nas przybliżyć do rozpoznania zakrzepicy, natomiast nie powinny być zlecane pacjentom niemalże profilaktycznie albo w celu ukierunkowania. Badaniem, które jest złotym standardem w ocenie zakrzepicy, jest badanie USG Doppler z próbą uciskową. Czyli próba uciskowa jest tym badaniem najlepszym, które może ukierunkować nas na wystąpienie zakrzepicy. I to badanie powinno być wykonywane. Jest to badanie bardzo, bardzo proste. Jest to dużo prostsze badanie niż ocena refluksu. Dlatego też bym dążył do tego i bardzo chciałbym, aby właśnie lekarze pierwszego kontaktu byli w stanie wykonać choć screeningowe badanie USG z próbą uciskową. Natomiast jeżeli nie, to oczywiście powinni kierować do specjalistów, ale jest to najlepsze badanie, które w sposób bardzo, bardzo dokładny pokazuje występowanie zakrzepicy. Natomiast badanie D-dimerów powinno być zarezerwowane jednak do sytuacji bardzo, bardzo wyjątkowych.
Jeszcze bym dopytała o lekarza POZ, jeżeli ma pacjenta, którego podejrzewa przewlekłą niewydolność żylną, czy powinien zwrócić również uwagę na jego choroby współistniejące, takie jak nadciśnienie tętnicze, cukrzyca?
Ja jestem zwolennikiem tego, żeby lekarz, czy to POZ, czy każdy inny podchodził holistycznie do pacjenta. Musimy zrozumieć, że występowanie jednej choroby nie wyklucza występowanie drugiej, a występowanie różnych chorób bardzo często nasila objawy każdej z nich. Oczywiście, jeżeli pacjent posiada cechy niewydolności żylnej, bardzo istotne jest również diagnostyka w kierunku ewentualnej cukrzycy, która może znacznie zwiększać ryzyko powikłań w postaci na przykład owrzodzeń żylnych. Ich gojenie się będzie dużo, dużo trudniejsze. Inaczej podchodzimy do pacjenta, inne stosujemy leczenie, jeżeli pacjent czy to ma predyspozycję do cukrzycy, czy już u niego ona występuje, niż do pacjenta bez tych predyspozycji. Natomiast ciekawym tematem są inne właśnie współwystępowania innych chorób zapalnych. Bardzo ciekawe jest współwystępowanie właśnie niewydolności żylnej i endometriozy. Wydaje się, że te zgoła różne choroby jednak bardzo często współwystępują i wzajemnie się napędzają. Obie choroby są Predysponuje do obu tych chorób zaburzenia hormonalne. Obie te choroby wynikają albo są prowokowane przez stan zapalny i obie te choroby powodują stan zapalny. W związku z tym współwystępowanie tych patologii również powinno być brane pod uwagę. Więc badając, lecząc pacjenta z niewydolnością żylną, tak jak powiedzieliśmy, jest to pacjent, który bardzo często może trafić do naszego gabinetu. Takie rzeczy jak właśnie patologie układu tętniczego, które powodują zaburzenie dopływu krwi, cukrzycę, która również może wpływać na najmniejsze naczynia krwionośne, powinniśmy leczyć razem, ponieważ tym, co łączy te patologie, są uszkodzenia mikrokrążenia. I często zapominamy o mikrokrążeniu jako o mniej istotnym, natomiast mikrokrążenie odgrywa kluczową rolę w odżywieniu skóry, w odżywieniu tkanek. I to właśnie patologia mikrokrążenia odpowiada za większość objawów niewydolności żylnej, za te objawy, które bardzo znacznie zmniejszają jakość życia pacjentów, czyli za owrzodzenia żylne. Tak samo wpływa na nie właśnie patologia ze strony ewentualnych, patologie cukrzycowe czy patologie układu tętniczego. Dlatego koniecznie leczmy te patologie razem, diagnozujmy je razem, ponieważ mogą się one napędzać, ale również występowanie którejś z tych patologii może zaburzać trochę nam proces leczenia, na przykład niewydolność tętnicza czy znaczne zaburzenie w przepływie krwi tętniczej może zmniejszać możliwość zastosowania pończoch uciskowych, które znowu są kluczowe dla profilaktyki długoterminowej niewydolności żylnej. Więc pamiętajmy o tych schorzeniach i leczmy to razem.
Jakie są powikłania i do czego może prowadzić brak leczenia tej choroby?
Niewydolność żylna to z jednej strony uszkodzenie, przeciążenie naczyń, to obrzęki, to przeciążenie tkanki otaczającej. Z drugiej strony, według triady Virchowa, znaczne zwiększenie ryzyka zakrzepicy żylnej. Powiedzmy na początku o tym pierwszym. No niewydolność żylna, tak jak mówiliśmy, jest to zastój, jest to obrzęk. W związku z tym niewydolność żylna powoduje uszkodzenia mikrokrążenia tak ważnego, jak przed chwilą zaznaczyłem, co w konsekwencji może powodować zmiany skórne, może powodować objawy, jak właśnie świąd, jak patologiczną odpowiedź immunologiczną. Bardzo często dochodzi do znacznych uczuleń pacjentów, do świądu, do wyprysku żylakowatego. Natomiast może to powodować w konsekwencji również zanik skóry, owrzodzenia żylne, które są strasznie trudne do leczenia i znacznie zmniejszają jakość życia. Więc jednym aspektem są objawy bólowe, objawy psychologiczne w postaci obrzęku i znacznej zmniejszonej samooceny po występowaniu tej typu patologii. Natomiast z drugiej strony mamy do czynienia właśnie z zwiększonym ryzykiem zakrzepicy żylnej, czy to w obrębie żył kończyn dolnych, czy to miednicy mniejszej, no, która z jednej strony może spowodować zespół pozakrzepowy, czyli permanentne uszkodzenie zastawek żył głębokich, które w konsekwencji również może znacznie pogłębić objawy niewydolności żylnej i spowodować wystąpienie strasznych bóli nóg, obrzęków czy właśnie zmian troficznych. Z drugiej strony zakrzepica może powikłać się w postaci migracji i zatorowości płucnej, no, która już może doprowadzić do zgonu pacjenta. Więc z jednej strony objawy, z drugiej strony zmiany wizualne, z trzeciej strony ewentualna zakrzepica i zatorowość płucna, ale również zmiany estetyczne, które bardzo przeszkadzają wielu osobom, zwłaszcza kobietom, czyli wystające żylaki, pajączki na nogach czy w innych okolicach ciała.
Dlatego bardzo ważne jest też leczenie. Jednym z elementów, już pan wspominał, jest to leczenie uciskowe. Proszę jeszcze przybliżyć tą metodę leczenia.
Leczenie uciskiem, stopniowanym uciskiem, czyli Kompresja jest bardzo istotnym czynnikiem, zwłaszcza profilaktycznym, ponieważ jako tako nie leczy niewydolności żylnej, natomiast poprawia przepływ krwi. To, co powiedziałem wcześniej, tym, co pompuje krew w naszych żyłach, są mięśnie, jest przede wszystkim pompa mięśniowa stóp i łydek. Stopniowany ucisk znacznie zwiększa efektywność tej pompy mięśniowej. W związku z tym zmniejsza zaleganie krwi i zwiększa jej przepływ, więc właśnie według triady Virchowa powoduje zmniejszenie zalegania, co przekłada się na zmniejszone ryzyko choroby zakrzepowo-zatorowej i zmniejsza obciążenie mikrokrążenia, więc stopniowany ucisk jest bardzo, bardzo istotny. Natomiast drugą kwestią jest to, że stopniowany ucisk powinniśmy traktować jako lek. Dlatego przed zastosowaniem stopniowanego ucisku pacjent powinien mieć wykonane badanie USG i układu tętniczego, i układu żylnego, żebyśmy z jednej strony pod względem żylnej mogli dobrać odpowiednią klasę ucisku, czy to pierwszą, drugą, czy trzecią, czy jeszcze wyższą. Z drugiej strony musimy sprawdzić, czy pacjent nie ma patologii tętniczych, ponieważ ewentualne zastosowanie terapii uciskowej może pogorszyć przepływ tętniczy i doprowadzić do powikłań. Dlatego to, co ja mówię bardzo często, każdy pacjent tak naprawdę, zwłaszcza każda pacjentka raz w życiu powinna mieć wykonane badanie USG, pełne USG żył kończyn dolnych, miednicy mniejszej i jamy brzusznej, abyśmy określili ryzyko, określili predyspozycję, natomiast przed ewentualnym dobraniem kompresjoterapii powinni wykonać to badanie jeszcze raz. I ja zalecam kompresjoterapię bardzo szerokiej grupie pacjentów. I tych z predyspozycjami do niewydolności żylnej, i tych już cierpiących na niewydolność żylną. Bardzo często pacjenci dostają ode mnie zalecenie, aby na przykład przed obciążeniem, czy na przykład przed długą jazdą samochodem, przed lotem samolotem, w czasie długiej pozycji stojącej, czy to na przykład na koncertach, czy to na przykład na święta, podczas gotowania i przygotowania posiłków, te wyroby uciskowe zakładali. Z jednej strony znacznie zwiększamy sobie komfort. Na przykład długi lot samolotem w wyrobach uciskowych jest całkowicie czym innym niż lot samolotem bez tego. Nasze nogi są lekkie, jesteśmy wypoczęci. Czym innym jest właśnie jazda samochodem, gdzie też nasze nogi nie są takie zmęczone. Ja osobiście bardzo często, kiedy wykonuję zabiegi właśnie z zakresu na przykład radiologii inwazyjnej, kiedy bardzo długo stoję przy stole zabiegowym w ciężkim ołowianym fartuchu, zakładam wyroby uciskowe i taki dzień pracy jest dużo milszy, dużo lżejszy, jeżeli te nasze nogi nie są właśnie przeciążone. Zmniejsza też to stan zapalny, co się również przekłada na nasz komfort.
Ale w leczeniu stosuje się również farmakologię i takie środki wspomagające, tak?
Tak, jest to bardzo, bardzo ważny temat, ponieważ kojarzymy przede wszystkim leczenie niewydolności żylnej z niemalże rzeźniczymi operacjami wyrywania naczyń. Natomiast wyrywanie naczyń już powinno powoli odchodzić, albo no już odchodzi do lamusa. Natomiast oczywiście kwestia finansowania przez Narodowy Fundusz Zdrowia tutaj troszkę jest niezbieżna z tym poglądem, natomiast obecnie dysponujemy wieloma metodami. I trzema głównymi gałęziami leczenia niewydolności żylnej i profilaktyki długoterminowej jest fizjoterapia, czy to fizjoterapia kończyn dolnych, czy miednicy mniejszej, jako fizjoterapia uroginekologiczna, z drugiej strony leczenie farmakologiczne i suplementacja, z trzeciej strony natomiast leczenie zabiegowe. Chciałbym zacząć mówić właśnie o tej rzeczy, która jest już na pewno najbardziej pomijana, czyli właśnie od fizjoterapii. Ponieważ to, co powiedziałem wcześniej, krew w naszych żyłach płynie przede wszystkim dzięki pracy pompy mięśniowej, a my o tym bardzo często zapominamy. Staramy się szukać bardzo drogich, nowoczesnych leków, które poprawią funkcjonowanie naszego układu żylnego i innych układów, natomiast zapominamy o tych podstawach. Jeżeli nie wytrenujemy pompy mięśniowej, to choćbyśmy stosowali najdroższe farmaceutyki, to nasza krew w naszych nogach będzie zalegać. Więc jeżeli zaczynamy leczenie czy profilaktykę, skupmy się na aktywizacji, na rozpoczęciu treningów, treningów cardio, ale również treningów siłowych, o których się bardzo, bardzo często mówi. Powinniśmy rozbudowywać pompę mięśniową, powinniśmy budować nasze mięśnie, aby nasz organizm był w stanie samodzielnie pompować tą krew do naszego serca. I jest to skrajnie, skrajnie ważne. Dlatego chodźmy na siłownię, natomiast stosujmy oczywiście odpowiednie ćwiczenia, te, które z jednej strony poprawiają przepływ krwi, rozbudowują nasze mięśnie, natomiast z drugiej strony nie zwiększają znacznie ciśnienia w jamie brzusznej. Dlatego ćwiczenia powinny być odpowiednio dobrane, powinniśmy stosować i korzystać z pomocy naszych specjalistów, którzy dostosują ćwiczenia w ten sposób, aby, tak jak mówię, rozbudowały mięśnie, ale nie powodowały naporu na krocze, odbyt, pochwę u kobiet, ponieważ to powoduje zwiększone ciśnienie. Z drugiej strony farmakoterapia, o której pani redaktor powiedziała, bardzo istotny aspekt. I farmakoterapia ta bardziej znana, czyli przede wszystkim substancje rekomendowane przez europejskie towarzystwa flebologiczne, ponieważ musimy pamiętać, że substancje naturalne są oczywiście dobre, natomiast substancja naturalna również może być szkodliwa i może być również dla naszego zdrowia trująca. W związku z tym takie substancje jak ruszczyk, diosmina, hesperydyna, wyciąg liści czerwonego wina czy resweratrol są substancjami, czy rutyna rekomendowanymi przez towarzystwa i mogą wchodzić w skład długotrwałej profilaktyki i leczenia. Natomiast ja bardzo tutaj apeluję, aby Państwo z jednej strony zwracali uwagę na substancje, które powinny być, z drugiej strony natomiast na jakość tych produktów, z trzeciej strony na skład i ilość preparatu w danym produkcie. I jest to bardzo ważne, ponieważ działa to protekcyjnie na mikrokrążenie, protekcyjnie na najmniejsze naczynia, zmniejsza stan zapalny, poprawia przepływ krwi w naszych naczyniach, zmniejsza jej zaleganie, czyli powinno być stosowane u pacjentów z niewydolnością żylną. Oczywiście w sytuacjach bardziej zaawansowanych możemy stosować inne rodzaje leków, które wpływają już bardziej radykalnie, zwłaszcza na zmniejszenie ryzyka choroby zakrzepowo-zatorowej i tutaj mamy heparyny drobnocząsteczkowe. Natomiast powinniśmy z nimi uważać, stosować je z rozwagą, ponieważ z jednej strony zmniejszają ryzyko zakrzepicy, natomiast z drugiej strony zwiększają ryzyko krwawień. Natomiast mamy nowe aspekty, bardzo, bardzo ciekawe w aspekcie długotrwałej, długoterminowej profilaktyki flebologicznej. Są to przede wszystkim substancje, leki czy suplementy z zakresu mikrobioty jelitowej. Wydaje się, że mikrobiota jelitowa, tak jak wchodzi pełną parą niemalże we wszystkie obszary medycyny, tak również wydaje się mieć coraz większy wpływ na specjalistów, którzy zastanawiają się nad holistycznym podejściem do niewydolności żylnej, ponieważ zaburzenie mikrobioty jelitowej i tak zwany estrobolom, czyli zbiór genów bakteryjnych, które mają możliwość tworzenia hiperestrogenizmu endogennego, czyli zwiększania ilości estrogenu, który miałby być wydalony z naszego organizmu, powoduje, że ilość estrogenu jest na tyle duża, że może doprowadzać do progresji niewydolności żylnej, czy to w obrębie miednicy, czy w obrębie kończyn dolnych i również wpływać na przykład na progresję endometriozy, więc skupmy się nie tylko na suplementacji ukierunkowanej sensu stricto na mikrokrążenie, ale również tej około, czyli właśnie w tym momencie najważniejsze są czy to probiotyki, czy to symbiotyki, czy to postbiotyki, w zależności od naszych wymagań. Natomiast tutaj na pewno musimy skonsultować się ze specjalistą, który dobierze odpowiednią probiotykoterapię dla naszego zdrowia. No i w końcu leczenie zabiegowe. Leczenie zabiegowe, które, tak jak mówię, utarło się z tym rzeźniczym wyrywaniem naczyń, które już tak naprawdę przez wiodące ośrodki światowe już nie jest stosowane. Mamy mnóstwo nowoczesnych, małoinwazyjnych, wewnątrznaczyniowych metod, które polegają na uszkodzeniu naczynia od środka. Wchodzimy do naczyń za pomocą nakłucia cienką igiełką i pozycjonujemy i wybiórczo usuwamy chore naczynia. Jeżeli mówimy o kończynach dolnych, to jest najlepszym zabiegiem są zabiegi, obecnie według badań zabiegi laserowe, czy to laserem o długości na przykład 1940 nanometrów, które właśnie powodują wybiórcze zamknięcie naczynia. Zabiegi są wykonywane tylko i wyłącznie w znieczuleniu miejscowym, a po zabiegu pacjent wstaje do domu i jest w pełni aktywny. Natomiast jeżeli mówimy o miednicy mniejszej, to mamy nowoczesne zabiegi embolizacji, czyli zabiegi, które również polegają tylko i wyłącznie na nakłuciu jednego małego naczynia i wprowadzenia specjalnych drucików, specjalnych koili do chorych naczyń. Tylko wszystkie te metody leczenia wymagają doświadczenia od osoby je wykonującej i wcześniejszej, bardzo dokładnej diagnostyki. Natomiast tak jak w innych aspektach medycyny, tak i tutaj same leczenie zabiegowe bez farmakoterapii i również fizjoterapii nie zda egzaminu, więc musimy łączyć te wszystkie rzeczy razem i dopiero ich współwystępowanie również współdziałanie specjalistów może przynieść korzyści dla pacjenta, nie tylko krótkoterminowe, ale również długoterminowe.
Co możemy zrobić, żeby zadbać o zdrowie żył? Wspomniał pan trochę o tej aktywności fizycznej. Co jeszcze?
Aktywność fizyczna jest kluczowa i o tym nie powinniśmy nigdy zapominać i o tym powinniśmy zawsze pamiętać. I pamiętajmy, to też chciałem jeszcze raz podkreślić, nie tylko ćwiczenia cardio, nie tylko bieganie, ale również ćwiczenia fizyczne. Ćwiczenia fizyczne, ćwiczenia siłowe, które rozbudowują mięśnie. Redukcja masy ciała, odpowiednie odżywianie się, to są te podstawy, o których przez wiele lat zapominaliśmy, ale do których wracamy. To spożywanie odpowiednich pokarmów, które również właśnie wpływa na tą mikrobiotę jelitową, na zmniejszenie tego przewlekłego stanu zapalnego jest kluczowe dla naszego organizmu. Natomiast inne aspekty, jak dbanie o prawidłową postawę ciała, o prawidłową pozycję podczas pracy, niedopuszczanie do tego, aby nasze nogi zwisały na górze, aby nie było podporu tej właśnie pompy mięśniowej, jest bardzo, bardzo ważne. Natomiast są inne aspekty, jak nieprzegrzewanie się. Paradoksalnie tak naprawdę dużo częściej przegrzewamy się w zimę, ponieważ stosujemy Ogrzewanie, czy to podłogowe, czy to bardzo popularne ostatnio podgrzewanie foteli w naszych samochodach, które powoduje przegrzanie właśnie obszarów miednicy mniejszej i ud, co powoduje właśnie zwiększenie zastoju. Ubieramy się nieodpowiednio do temperatury. Inną kwestią jest nawodnienie. Zapominamy o odpowiednim nawodnieniu, nie nawadniamy naszego organizmu, jesteśmy permanentnie odwodnieni, co również przekłada się na pogorszenie przepływu krwi w naszych naczyniach.
A czego jeszcze należy unikać? Czasami się mówi, żeby nie zakładać nogi na nogę, jak siedzimy.
Tak, no zakładanie na nogi na nogę oczywiście odgrywa pewien wpływ na przepływ naszego naczynia, natomiast na naszych naczyń. Natomiast no, czy tak często składam nogę na nogę, to jest inna sprawa. A powinniśmy unikać różnego typu właśnie przegrzewania się, uciskania, sytuacji, które powodują zaleganie krwi w naszych nogach. Natomiast z drugiej strony, jeżeli już widzimy jakieś patologie, które to spowodowały, to powinniśmy stosunkowo szybko udać się do lekarza, ponieważ posiadanie przez długi czas niewydolnych, chorych naczyń żylnych zwiększa przeciążenie innych naczyń, więc to, na co powinniśmy zwracać uwagę, to to, aby w żaden sposób nie doprowadzać do zalegania krwi w naszym organizmie, nie powodować przeciążenia i rozszerzenia naczyń, natomiast z drugiej strony, jeżeli już to wystąpi, powinniśmy udawać się do specjalisty i wprowadzać odpowiednie leczenie.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem był pan profesor Łukasz Paluch, flebolog. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, było mi bardzo miło z Państwem podyskutować na ten temat.
Zapraszamy do obejrzenia kolejnych odcinków.